I was hoping you'd know.
Teraz. Tutaj.
Fisher, I'm on my way to the roof to talk to you.
It's raining, Moss, and I don't have a raincoat your size. Just tell me what you have to say.
Emil's orders. Break into the good doctor's room and steal his notes. Now get to it.
Ta.
Aswat's room is 2406. You can access it from the main shaft of the building.
Teraz idziemy do pokoju Aswata i będziemy robić dokładnie to samo. Będziemy się włamywać do sejfu, jednak tamten sejf jest upierdliwy, nie lubię go. Trzeba tam praktycznie za pierwszym razem się do niego włamać, bez problemu, tak jak teraz to zrobiłem, jednak nie zawsze się to udaje. Powodem, dla którego musimy to zrobić za pierwszym razem, są kolesie, którzy siedzą tam na karku, którzy patrolują to miejsce.
Fisher, where are you?
Fuck, wyszedłem trochę za szybko.
On my way to Aswat's room.
To mogło być niebezpieczne.
I'm almost there.
Należy poczekać, aż koleś właśnie stamtąd pójdzie.
Get the
Ladies and gentlemen, we have a surprise for you starting in just about 20 seconds.
Ui, ale niespodzianka. Pokój Aswata jest tam na wysokości tych kratownic na środku. Tam musimy się dostać. Dobra, zamknijcie już się. Podniecacie się nie wiadomo czym. Jednym z wrednych zadań, jakie będziemy mieć do wykonania jest... Jeszcze się nie pojawiło. Nie, jeszcze się nie pojawiło. Będzie zabicie doktora. Niby nic trudnego, jednakże po zdobyciu notatek pojawi się cel dotarcia do ewakuacji. Ewakuacja nastąpi z okna pokoju Aswata i helikopter Emila będzie na nas czekał i każda sekunda zwłoki będzie owocowała spadkiem zaufania powolnym. Więc no nie będziemy mieć czasu na czekanie na Aswata i jego zaszlachtowanie. Dlatego posłużymy się tutaj minami wybuchowymi. Powiedziałem minami, bo przygotujemy dwie. Bo nigdy nie jestem pewien, z której strony Aswat przychodzi. W każdym razie będziemy mieć czas, żeby przygotować dwie miny. No, dół. Teraz. Wyłączamy pierwsze światło. Drugie światło.
Przyklejamy się tutaj. 2406, a jego pokój jest 2407. 06, nie, dobrze. Ha. Trafiłem jak należy. Teraz będziemy się wracać. Dziwny zabieg, ale cóż. Czekamy właśnie, aż ten szperacz świetlny sobie pójdzie. I w tej ciemności. Tutaj nikt nie chodzi. Prócz Aswata później. Czekamy, aż szperacz sobie pojedzie w pizdu. Nie martwimy się o tego kolesia. Zanim on ruszy tyłek, żeby sprawdzić, co jest grane, my będziemy już kawałek dalej. No właśnie. I zasuwamy dalej. W tym miejscu to samo. Stawiamy minę. Czekamy, aż szperacz sobie pójdzie. Oczywiście nie biegniemy przy minie. Co to za numer? 2407. I wracamy do pokoju. Pułapka na Aswata zastawiona. Możemy zwalnąć quicksave'a.
حسنا، تعال معي.
Bierzemy butelkę, przyda się. I wywabiamy tych dwóch kolesi z tego pokoju, co nie jest w sumie takie proste. Spróbujemy rzucić butelką.
أنا متأكد بلي كاين شي حاجة تماك. كنت كانت شي حاجة كنت سمعتها حتى أنا. يمكن عندك الحق.
Idźcie, idźcie, idźcie. Tak jest. Jeszcze raz. Teraz szybciutko. Musimy jak najszybciej się włamać do sejfu. No właśnie. Za pierwszym razem błąd nie jest taki trudny.
Okay, Fisher, the meeting is wrapping up.
The helo was ready. We'll be down shortly.
Gotowe. Teraz szybko zwinąć notatki.
ولكن ما فينا باس تكمل.
Sam, the meeting's over and the doctor is heading your way.
Szybko, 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 szybko.
He's a liability. We have new orders to take him out.
Teraz właśnie pojawił się cel z wyeliminowaniem Aswata.
See to it.
Czekam, aż światełko zgaśnie i wynosimy się na tą stronę. Potem na tą i gotowe. Teraz cele. Właśnie. Ewakuować się helikopterem, który pojawi się tutaj i zabić Aswata. Zabicie Aswata już mamy wykonane, ponieważ miny już zostały rozłożone. Teraz bez alarmów, bez zabicia cywili. Min nie zabiją cywili, bo żaden się tam nie pojawia. Tak więc teraz wystarczy udać się w miejsce, a raczej w pobliże miejsca, o tam w to okno to jest. Niestety zaufanie na pewno spadnie, bo Emil zaraz się pojawi, a Aswat nie zdąży dojść za nim. W ogóle przygotujemy sobie ten ultrasoniczny, zajebisty emiter.
حسنا.
Wywabimy wszystkich kolesi stąd. Powiedziałem wszystkich.
ما كاين والو. ما كاين والو. والو.
Tamten pokój przeszukiwać.
شوف بابلي هادشي غلط.
No i bez aktualizowania się ekwipunku, bez tego emitera, no trochę byłoby trudniej. O, już właśnie słychać helikopter.
ما كاين والو.
Zadania. O, już właśnie zaczyna spadać. Zabicie Aswata jeszcze nie wykonane.
Let's go.
Zaufanie ciągle spada. No ale trudno, Aswat jeszcze żyje. Dobra, wykonane. Możemy się ewakuować. Zadanie wykonane. Zaufanie spadło o troszeczkę, ponieważ za ewakuację podrosło ponownie. Tak więc wszystkie zadania wykonane. Oba z gwiazdką, dwa nowe gadżety do dyspozycji. Teraz sprawdzimy, co to za gadżety. Te gadżety to mina z flashem była, shotgun był, o, upgrade naszego hakera, czyli szybkość poprawiła się, szybciej będziemy hakować, teraz szybciej będą się prawidłowe liczby wyświetlały. I co? Granat dymny. W sumie dobre. Idziemy dalej. Ocena 100%, bo jak żeby inaczej. Dzięki za oglądanie, zapraszam ponownie.